Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, bardzo często przygotowuję dla Was filmy, w których pokazuję, jakie ciekawe monety udało mi się do mojej kolekcji dołożyć. Dzisiaj postanowiłem zrobić troszeczkę inny film, a mianowicie powiem Wam, jakie monety planuję do mojej kolekcji dołożyć, czyli mówiąc wprost, co chciałbym mieć, czego mi w mojej kolekcji brakuje. Jeżeli Was to interesuje, zapraszam na odcinek. Szanowni Państwo, na początku bardzo Wam dziękuję za komentarze pod poprzednimi filmami. Przypominam, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne materiały. I podzielcie się tutaj w komentarzu, co myślicie na temat tego, co dla Was przygotowałem. Słuchajcie, monet, które mi się podobają, które chciałbym mieć, które no, prędzej czy później myślę, że do mojej kolekcji dołączą, jest całkiem, całkiem sporo. Natomiast dzisiaj, jak widzicie, mamy tutaj tackę monet francuskich, monet pięciofrankowych, ponieważ stwierdziłem, że jeżeli chodzi o najbliższe zakupy właśnie takich monet czysto pod kolekcję, monet o stosunkowo wyższej wartości, gdzie ta zawartość srebra, czy też zawartość kruszcu, którą mamy w tej monecie, no, jest pomijalna, jeżeli popatrzymy na cenę tej monety w kontekście jej walorów numizmatycznych. I właśnie ten zbiór chciałbym rozszerzyć. Ja już wielokrotnie mówiłem, że monety francuskie, zwłaszcza tutaj te rzędy bardziej powiedzmy w dół, to są bardzo ciekawe monety, które można zbierać zarówno ze względu na zawartość srebra w tych monetach, tak jak na przykład te Herkulesy, tak, 1800 na przykład 73, 4, 5, 6. Bardzo ciekawe monety do kupienia za bardzo nieduże, może bardzo nieduże, stosunkowo nieduże pieniądze, a jednocześnie wśród tych monet kupowanych za nieduże pieniądze można trafić bardzo ładne stany, tak jak na przykład ten Herkules, który tutaj widzicie w tej chwili. Tutaj mamy rocznik 1875, mamy tutaj mennicę paryską. Bardzo ładna moneta, bardzo mi się podoba, zapłaciłem za nią, no już teraz nie chcę tutaj przytaczać ceny, natomiast no, stosunkowo niedużo. No i bardzo fajnie pasuje do kolekcji. I w taki sposób można czasami znaleźć właśnie Napoleony, Ludwiki Filipy, tak, Ludwika Filipa, czy wcześniejsze Herkulesy, Ceres. To są monety, które w całkiem fajnych stanach czasami da się kupić za rozsądne pieniądze. Monety wcześniejsze, czyli jeżeli tutaj mówimy o Karolu X czy Ludwik XVIII, czy już Napoleony, no to są monety już zdecydowanie droższe, gdzie nawet za słabe stany trzeba zapłacić zdecydowanie więcej niż za te monety tutaj, które pokazywałem Wam na dole. No i słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, jak widzicie, mam od Napoleona Napoleon Imperator, tak? Napoleon Imperator z wieńcem i tutaj kolejna wersja Napoleona Imperatora również, Ludwika XVIII. Natomiast to, czego mi brakuje, to wcześniejsze wersje Napoleona, właśnie jeszcze jako Napoleon I konsul i wcześniejsza wersja Herkulesa jeszcze z końca XVIII wieku. Obydwie monety z kalendarzem rewolucyjnym i obydwie monety chciałbym do mojego zestawienia dołożyć. I tak jak Wam powiedziałem, monet, które generalnie bardzo mi się podobają i które chciałbym mieć, jest całkiem sporo. Natomiast te dwie monety są w tej chwili już na mojej liście i decyzja o tym, że je kupuję, już zapadła. W tej chwili tylko, może nie tylko, a aż, trzeba znaleźć odpowiednią sztukę. No i tutaj pojawia się problem, ponieważ monety te wbrew pozorom są dosyć powszechnie dostępne. Da się je znaleźć, jest ich dosyć sporo. Natomiast stany tych monet, ze względu na to, że były one zdecydowanie dłużej w obiegu niż te monety tutaj nowsze, no to stany tych monet są słabe. Mówię o monetach, które są w cenach rozsądnych, jeżeli chodzi o zakup. Bo zapłacenie za taką monetę, powiedzmy kwoty 500 czy 1000 euro, nie ma problemu, dostaniecie fajną monetę, tak? Natomiast to, co mnie w tej chwili interesuje, to poszukiwania monety właśnie w stanie sensownym i jednocześnie przy założeniu, że cena również będzie dla mnie akceptowalna. No a to już nie jest takie proste. Mówiąc wprost, wszystkie ogłoszenia czy oferty, które do tej chwili znalazłem, jeżeli moneta mi się podobała, no to cena była zaporowa. Więc tak jak mówię, sprawa nie jest prosta, natomiast mam nadzieję, że w najbliższej przyszłości uda mi się właśnie ten oto zbiór monet pięciofrankowych poszerzyć o te dwie ciekawe monety. Jak tylko się to stanie, na pewno z Wami się podzielę, pokażę Wam, jak te monety wyglądają, bo przyznam szczerze, że jest to naprawdę fajny kawałek historii. Tutaj słuchajcie, jeszcze taka jedna drobna informacja. Część z Was ostatnio dostała ode mnie zamówione monety. Słuchajcie, dostaliście między innymi również takie karteczki opisowe. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim wzorem, napiszcie na maila, to wyślę Wam po prostu na taki plik w Wordzie do samodzielnego wypełnienia. Ten kod QR-owy, który tutaj jest wygenerowany, to jest przekierowanie albo do katalogu internetowego Numisty, albo do Ucoin. Po prostu ja sobie w ten sposób monety w tej chwili opisuję, te monety też są w ten sposób opisane. Przekierowuję do trzech rzeczy, albo właśnie, jak powiedziałem, Numista, albo Ucoin, albo do zdjęcia w wysokiej jakości, które umieszczam na dysku Google, Ja już Wam kiedyś ten sposób pokazywałem, w jaki sposób można taki kod QR-owy wygenerować. I generalnie wtedy pisaliście o tym, że jeżeli chodzi o kody QR-owe, no to jest ta sprawa stosunkowo niebezpieczna, to znaczy generalnie skanowanie kodów niewiadomego pochodzenia może być niebezpieczne, ponieważ możemy gdzieś na telefon jakiegoś wirusa sobie przypałętać. Natomiast ja te kody sam generuję, więc sprawa jest stosunkowo czysta. Dobra, słuchajcie. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o moją listę życzeń czy plany na najbliższą przyszłość, jeżeli chodzi o moją kolekcję. Dajcie mi znać w komentarzu, co Wy planujecie w najbliższej przyszłości kupić, jak chcecie swoją kolekcję rozbudować. No i przede wszystkim dajcie mi znać, czy właśnie taka kolekcja monet pięciofrankowych jest Waszym zdaniem ciekawa, czy nie. Macie, nie macie. Podzielcie się swoimi opiniami na ten temat. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego krótkiego materiału. Zapraszam na kolejne filmy. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek. No i słuchajcie, jeszcze na koniec jedno takie drobne ogłoszenie. Jak już ostatnio pokazałem, pytaliście mnie już nie raz tutaj na kanale o tacki prezentacyjne do monet. Przez jakiś czas tych tacek nie było. W tej chwili dwie średnie tacki się pojawiły, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, piszcie na maila, powiem Wam, jak możecie je nabyć. Dobra, dzięki bardzo, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!